Dlatego, że tutaj Robert Biedroń działa, to postanowiła pani tu przyjechać, tak.
On tutaj działa? To w przyszłym roku już nie będzie działał.
Nie.
Panu to powtórzy.
Dlaczego?
A dlaczego ma nie działać w przyszłym roku?
No, jak będą wybory wcześniejsze, a przy kolejnych, mam nadzieję, zrobimy wszystko, żeby już tu nie działał.
A nie powinien?
Jak go ludzie będą wybierali, no to niech działa, ale zrobimy wszystko, żeby nie wybierali osób, które właściwie tylko z tego powodu, że są tym, kim są, to znaczy tylko dlatego, że mają takie skłonności seksualne, są w Sejmie. No Sejm nie jest od tego.
Ja chciałam tylko Państwu przypomnieć, że dzisiejsze spotkanie otwarte z mieszkańcami jest tematyczne i będzie mowa o rodzinie, o polskiej rodzinie, o zagrożeniach dla polskiej rodziny. I myślę, że w tym kierunku również zapraszamy Państwa do pytań, bo tu jest...
To Robert Biedroń jest zagrożeniem dla polskich rodzin?
No, jeśli pan już porusza tak namiętnie, <laughs> widzę, że pana bardzo Biedroń interesuje, to oczywiście jest zagrożeniem, dlatego że projekty, które przedstawia jego partia, naruszają artykuł 18 Konstytucji, czyli naruszają fundamentalnie konstytucję, no, instytucję małżeństwa i tak dalej. Także tutaj jest oczywiste. Co więcej, też od razu Państwu zwrócę uwagę, w Sejmie mamy, mi się wydaje, w pewien sposób, być może nadreprezentację pewną, czy głosów osób o tych skłonnościach. I ja jednak zwróciłabym uwagę na to, że mamy tutaj do czynienia z taką formalną nadreprezentacją pewną, nie ilościowo, bo ja tam człowiek nie badał, tylko ten szum, jaki potrafią stworzyć, to jest taka partia jednego tematu. Natomiast to, co ja chciałam powiedzieć, oni na pewno nie reprezentują środowiska, na które się powołują, dlatego że mamy do czynienia tutaj w Sejmie z celebrytami tych środowisk, tymi homocelebrytami, którzy nie reprezentują na pewno interesów, potrzeb i problemów osób właśnie w moim przekonaniu cierpiących, homoseksualistów cierpiących. Oni oczekiwaliby pomocy, natomiast ja dostaję pomocy, na przykład wsparcia państwa na terapię.
Ale jakiej?
Do mnie tutaj otrzymuję i na biuro, i do domu swojego maile, w którym właśnie ludzie mówią, że niby jest Biedroń, natomiast bardzo to oczywiście tutaj nieładnie, nie będę powtarzał, jak oni mówią, natomiast mówią, że wydają duże pieniądze, źle się czują z tym, odbierają to jako chorobę i nigdy te sprawy nie były w zakresie zainteresowania właśnie tutaj między innymi tych różnych parad i tak dalej. Natomiast mówią, że NFZ nie oferuje im tego rodzaju terapii, którą by chcieli i mówi jakiś człowiek, że on tutaj duże pieniądze wydał i że bardzo jest mi wdzięczny za to, że zwróciłam na to uwagę, bo zwłaszcza osoby z blokowisk, ze wsi, które są chore, które źle się z tym czują, nie są celebrytami, nie mogą liczyć na żadną pomoc, natomiast tamci robią kariery w świetle fleszy właśnie, kariery osobiste, polityczne, finansowe. Ktoś finansuje, bardzo jestem ciekawa, kto te wszystkie parady tych golasów wyuzdanych i to nie, akurat to nie są problemy ludzi, którzy cierpią. A o jakich narusza
A pani będzie chciała
A
rodziny?
jakoś pomóc tym osobom?
pani poseł chciałaby, żeby NFZ refundował tak zwane leczenie z homoseksualizmu?
Ja myślę, wie pan, że proporcjonalnie, jeśli ktoś chce się leczyć, nie sądzę, żeby to była jakaś taka szersze zjawisko, ale osoby, które do mnie piszą, pokazują i mówią, że jest to zjawisko realne. Dużo osób, jedno ze Ze stowarzyszeń napisało, że w ciągu 11 lat przewinęło się, zgłosiło się 3000 osób. No to jednak pokazuje na jakoś. Wszystkie badania i amerykańskie, które są prowadzone, które są w Polsce dostępne, pokazują, że terapię się prowadzi. Amerykańskie badania znanego profesora Spicera pokazują, że wyleczeń jest 30% tych osób, przypadków, które on badał, czyli nawrócenie na heteroseksualizm, natomiast drugie 30% to są ludzie, którzy po prostu żyją w czystości tak zwanej. Znaczy nie uda się odbudować ich relacji z kobietami albo odwrotnie, natomiast zachowują wstrzemięźliwość i jakby siedzą z tą chorobą, ale w takim zgodzie ze sobą. Co więcej, jest tu bardzo dużo osób, które są osobami wierzącymi. To są, zresztą badania też pokazują, że osoby religijne wierzące mają silniejszą motywację i łatwiej jest im z tego wyjść. Więc tutaj, żeby jeszcze raz powiedzieć, myślę, że minister zdrowia, a również minister finansów powinien spojrzeć również w tę stronę. Podejrzewam, że na pewno nie straciłby tutaj budżet na tym zanadto, tym bardziej, że tak jak powiedziałam, to nie jest ogromna skala, ale jest. Tak jak mamy bardzo unikalne choroby, na które minister powinien, czy minister zdrowia pewne środki wydatkować. I tutaj, jeśli taka grupa osób jest, też płacą podatki, wydaje mi się, że nie sponsorować i nie reklamować ustaw o związkach partnerskich, nie utrzymywać i utrwalać ludzi w pewnej patologii. No, oni się oczywiście nie przyznają, są ludzie z głębokimi kompleksami cierpiący, przy czym mamy bardzo dużo, też psychiatrzy stwierdzają choroby psychiczne, no, depresje różnego rodzaju, skłonności samobójcze, trudność nawiązywania w ogóle kontaktów w środowisku swoim. Więc jest się czym zająć i mi się wydaje, że zwykłe uczucie pana premiera powinno iść w tym kierunku, żeby nie tylko schlebiać tym środowiskom i na siłę, po prostu na siłę łamiąc sumienia parlamentarzystów, żeby pochylił się również nad tymi i pan Biedroń, bo do niego to adresuję, niech on przestanie łazić na te różne jazdy z golasami wyuzdanymi ulicami miast, tylko niech się zwróci, niech poszuka, niech popyta się, któremu koledzy moi bratankowie komu pomóc.
Czy ja mam dobre wrażenie, że w takim razie jest już wojna o homoseksualistów między prawicą a lewicą?
Żadnej wojny nie ma. Ja już, to jest ostatni raz, kiedy ja o tym mówię, właśnie dlatego, że są sprawy bardzo ważne i ponieważ tu jestem gościem, więc trudno mi odmówić. Ja po prostu już nie chcę o tym mówić. Natomiast być może uda się jakieś działania podjąć. Żadnej wojny. Napisałam interpelację. Czekam, aż pan minister mi odpowie. <laughs> Jeszcze będzie apel, akcent, może nie apel ostatni, bo mam w środę Komisję Etyki i tutaj wszystkie możliwe te środowiska się rzuciły na mnie, bo ja nie mogę powiedzieć, że ktoś ma twarz boksera. No jak ma? Pan też ma zresztą. Co poda mnie pan do komisji? No nie poda mnie pan, ale to jest jak Gołota. Gołota jest przystojny facet, zanim baby latały i wie pan, no akurat komplement to był, nie? Każdy by chciał facet mieć nie gogusia, nie kluska jakiegoś, tylko Gołoty, no boksera. No tamten się obraził, no.
Pani poseł, a pani powiedziała, że jest nadreprezentacja homoseksualistów w Sejmie, ale z tego co wiem, to takim zdeklarowanym jest jeden.
Nadreprezentacja problemów. Ale niech pan słucha, ale nie, nadreprezentacja problemu, ponieważ tylko o tym się gada, o to.
Aha.